Czym za młodu nasiąkłem, tym w dorosłości się stałem. Dlatego poznaję świat przez bajeczki z morałem. A tytuł tej opowieści brzmi Filipek i magiczna mapa dobroci. Dawno, dawno temu w niewielkiej wiosce otoczonej wzgórzami i lasami mieszkał chłopiec imieniem Filipek. Był to chłopiec pełen marzeń, z oczami błyszczącymi jak gwiazdy w bezchmurną noc i sercem tak niespokojnym, że zawsze pragnęło przygód. Najbardziej ze wszystkiego pragnął odnaleźć skarb. Prawdziwy, błyszczący, złoty skarb, taki jak w bajkach o piratach i rycerzach. Pewnego dnia, gdy szperał w starej skrzyni swojego dziadka, pełnej zakurzonych książek, zardzewiałych kluczy i dziwnych kamyczków, natrafił na coś niezwykłego. Była to mapa, ale nie taka zwyczajna. Wyglądała jak narysowana dziecięcą ręką. Zamiast gór miała chmurki przypominające watę cukrową. Zamiast rzeki widniała długa niebieska wstążka, a w miejscu, gdzie zwykle rysuje się skarb, znajdowało się duże czerwone serduszko. To niemożliwe, wyszeptał Filipek, dmuchając na mapę i rozmazując kurz. Gdzie są skrzynie ze złotem? Gdzie diamenty? Mimo to coś w tej mapie przyciągało go jak magnes. Wydawała się żywa. Kiedy Filipek przyjrzał się uważniej, zauważył maleńkie literki, które zaczęły układać się w słowa: Prawdziwy skarb kryje się w dobroci. Chłopiec podrapał się po głowie. Dobroć to chyba jakiś żart, ale skoro mapa chce, żebym szedł, to pójdę, postanowił i wyruszył w drogę. Pierwszym miejscem, do którego zaprowadziła go mapa, była chatka staruszki pani Łucji. Kobieta siedziała smutna na ganku. Obok niej stało przewrócone wiadro z wodą. Mapa zadrżała w rękach Filipka i wskazała wiadro. To ma być skarb? Mruknął chłopiec, ale podszedł i podniósł wiadro, a potem nalał wody ze studni. Staruszka uśmiechnęła się promiennie. Dziękuję, kochany. Sama nie dałabym rady. I wtedy Filipek poczuł coś dziwnego. Serce jakby mu urosło, zrobiło się cieplejsze. Na mapie pojawił się złoty punkt, błyszczący jak gwiazdka. To ciekawe, powiedział, zerkając na nią. Może jednak warto? Ruszył dalej. Następnego dnia mapa zaprowadziła go do rzeki, gdzie spotkał chłopca, który zgubił swój drewniany stateczek. Prąd porwał go daleko od brzegu. Filipek nie wahał się ani chwili. Skoczył po kolana do wody, sięgnął kijem i uratował zabawkę.
Ojej, dziękuję! Krzyknął chłopiec, ściskając stateczek do piersi. Myślałem, że już go straciłem. Mapa znów rozbłysła, a na jej powierzchni pojawiło się kolejne serduszko. Filipek zauważył, że każdy dobry uczynek sprawia, iż mapa staje się piękniejsza i pełniejsza. Z czasem zadania stawały się trudniejsze. Raz musiał pomóc sąsiadowi odnaleźć zagubioną kózkę, innym razem pocieszyć dziewczynkę, której potłukła się ulubiona lalka. Najtrudniejsze jednak było wtedy, gdy spotkał Jasia. Chłopca znanego z tego, że zawsze dokuczał innym. Jaś płakał, bo rozdarła mu się koszula, a nikt nie chciał mu pomóc. Filipek stanął przed dylematem. Dlaczego mam pomagać komuś, kto sam zawsze był niemiły? Mapa delikatnie poruszyła się w jego dłoniach, jakby szeptała: dobroć ma największą moc, gdy dajesz ją tym, którzy jej się nie spodziewają. Filipek usiadł obok Jasia. Poczekaj, moja mama ma igłę i nici. Naprawimy to. Jaś spojrzał na niego zdziwiony, a potem zawstydzony. Serio chcesz mi pomóc? Tak, odparł Filipek. Każdy czasem potrzebuje pomocy. Od tej chwili Jaś zaczął zmieniać swoje zachowanie. Stał się milszy, a wkrótce obaj chłopcy zostali przyjaciółmi. Wreszcie mapa zaprowadziła Filipka na wzgórze za wioską. Tam, gdzie spodziewał się wielkiej skrzyni ze złotem, znajdowało się tylko lustro. Chłopiec stanął przed nim i ujrzał siebie, ale innego. Jego twarz promieniała, oczy błyszczały jak nigdy dotąd, a wokół niego stały wszystkie osoby, którym pomógł. Uśmiechali się, machali i dziękowali. Na mapie pojawił się ostatni napis. Prawdziwy skarb nosisz w sercu. Filipek uśmiechnął się szeroko. Zrozumiał, że najcenniejsze bogactwo to wdzięczność, przyjaźń i to ciepło, które czuje się, gdy robi się coś dobrego. Od tego dnia chłopiec nie marzył już o złotych monetach. Zamiast tego codziennie szukał okazji, by pomagać innym. A mapa? Choć już nie świeciła tak jak wcześniej, Filipek wiedział, że stała się częścią niego samego. Była w jego sercu. A morał tej bajeczki jest taki, moje drogie dzieciaki. Prawdziwym skarbem nie są złote monety ani diamenty, lecz dobroć, którą dajemy innym. Ona wraca do nas w uśmiechach i przyjaźni, czyniąc nasze życie naprawdę bogatym. Jeżeli bajeczka się podobała, to bardzo się cieszę. Proszę serdecznie o polubienie filmu, podzielenie się opinią na temat historyjki w komentarzu i subskrypcję kanału, co pomoże w tworzeniu nowych opowieści. Do usłyszenia.